Witam was, tu Maiki. I to jest o, zapowiadana już seria z The Vagrant. Więc zacznę na normalu, bo nie chcę się przynudzać tylko swoją rozmową, swoją gadaniną. Co ta książka może mieć wspólnego ze zniknięciem mojego ojca? Młoda najemniczka Vivian jest w drodze do miejsca, gdzie po raz ostatni widziano jej ojca, Mithrilia. Bonjour, mademoiselle. He? Ki, czym? Kim ty jesteś? Przykro to widzieć. Obsesja zbyt często prowadzi do zniszczenia. Witamy antropomorficznego puchacza. Jak się tu dostałeś? Twoje zmagania i cierpienia będą twoją jedyną nagrodą. Co, co ty mówisz? Bawisz się ze mną? Obecnie tańczę z wichurą. Przyjmij swój los. Sterowanie. A D, żeby się poruszać się, S do kucania, spacja do skakania. Specjalne umiejętności będą wyświetlone w dolnym prawym rogu. Prawym dolnym rogu. J do wymierzania ciosów. K do ciężkich ciosów i rozbijania gardy.
くらえ。はっ。やっ。
U do unikania.
くらえ。でもくらえ。
L do cio- Skilla. Co to, jakiś super szkielet? Tak paruje. Kryształy many. Pot- pokonane potwory dropią y, kryształy many, które się zmieniają w manę. Może być użyta do ulepszania zdolności postaci, ulepszania broni i y, wprowadzania nowych umiejętności. Najważniejsze. Skąd się wziął ten sztorm? Nigdy wcześniej nie widziałem czegoś takiego. Jestem pewny, czy coś mogę, czy coś z tym zrobię. Statek został roztrzaskany przez y, nadciągający sztorm i zmusił Viviany do walki o życie. Wrzeszczące <laughs> morza wygrały. <laughs> Nie mogę z tym angielskim. Blask słońca nad lądem oznaczał koniec burzy i obudził Vivian swoimi ciepłymi promieniami. <clears throat> Nareszcie ląd. Dzięki niebiosom, że wciąż ma miecz. Spostrzegawczy pewnie zauważą, że mój model nie będzie zbyt idealny, ale no niestety byłem zmuszony do używania dwóch programów i użycia green screena w montowaniu, więc tak. Pomocy! Pomocy? Nie ty jedna jej potrzebujesz. Już mogę się ruszać, ale to boli. Ale nie mam też nic do jedzenia. Pomocy! A, to mnie zaraz pogryzie. To mnie rozszarpie. To głupie. Dał kwestię świni, a dokładnie dzikowi. Stratował mnie dzik.
Dziękuję pani. Już się witałam ze śmiercią, gdyby nie ty. Mam na imię Lucia. Lucia. Jestem Vivian. Gdzie się znajduję? Co to za miejsce? Jesteś w wiosce Brokli. Skąd pocho- Skąd ty przybywasz, Vivian? Jesteś całkiem mokra. To mokre miejsce? Trafiłam na sztorm. Musiałaś to widzieć. Mój statek rozpadł się, a ja się obudziłam tutaj. Pewnie nie masz nic do jedzenia. Czyż nie? Oczywiście, moja droga, to ostatnie, co mogłem zrobić. Ocaliłaś moje życie. Może straciłaś swój statek, ale syreny były y, szczodre, że cię tu przywiodły. Proszę, idź ze mną do domu. Jestem szczęśliwa, że zjem z tobą obiad. A, rozumiem. Pewnie y, nie ruszasz z portu, ale y, w rzeczy samej jesteś w Mifrilli. Twoje szczęście. <laughs> Z jednej strony. Compared. Much safer compared. Nie, nie wiem. Z tego miejsca bezpiecznie dotrzesz do... do miejsca, do którego zmierzasz? To mi odpowiada, nie, nie mam żadnych nie miałem żadnych specyficznych planów. Brokli to mała wioska i spodziewam się, że nie znajdziesz tu nic zbyt interesującego.
Jednakże jestem pewna, że pokochasz Wetown. To na... To naprawdę y, ogromne miasto. Zawsze chciałem tam y, dotrzeć. Brzmi jak y, niezłe miejsce, y, niezłe, bardzo zaludnione miejsce. To dobry pomysł. Myślę, że zainteresuje się Wetown. Vivian? Tak? Czy, czy możesz mi pomóc? Spróbuję. Czy obiecasz, że nie powiesz o tym nikomu? Pewnie. Naprawdę chcę dotrzeć do Wetown, ale po drodze je, są y, okropne bestie wewnątrz lasu. Ja bardzo się boję, żeby iść sama. Proszę, przyjmij tą zapłatę i zaprowadź mnie do Wetown. Czemu nie? Ja jestem pewna, że poradzę sobie z parą y, dzików.
Nie.
Och, dziękuję, Vivian. To naprawdę uprzejme. Wezmę y, trochę prowiantu na drogę, Lucia. Y, złapię cię niedługo. Dogonię. Oczywiście, spotkamy się przy południowym wyjściu z wioski. Proszę, pamiętaj, by zachować to między nami. Powiem moim rodzicom, kiedy będę gotowa. Szybkie potki. Wciśnij tapy do uruchomienia menu. F, żeby użyć zaznaczone mikstury do wyleczenia H P lub przywrócenia gniewu. Możesz wcisnąć Q lub E, żeby zmieniać się zastosowane potki. Jest też cooldown. W czasie użycia potkę podczas je cooldownu zdolność, jego zdolności zostaną zmniejszone. Skrzynia ze skarbami. Żeby ją otworzyć, a zaatakuj ją, dopóki nie, się nie otworzy. Niektóre wymagają specyficznego klucza do otwarcia. Próba otwarcia bez klucza może skutkować utratą zawartości.
じゃねえ、財宝置き場はここじゃねえよ。
Dziękuję bardzo za ocalenie mojej córki. Jeśli jest jakiś sposób do pomocy, proszę nie wahaj się spytać. Czemu nie ma pieniędzy? O, tutaj są. Wejściówka. Tutaj nic nie mogę robić. Mapa. Jak się poruszać. Nasz cel jest tutaj. Tuż to kolejna część na lekkich obyczajów. Je, pewnie jesteś tu. Nie umiem się wysłowić, ale można się domyśleć, o co chodzi. Witaj, podróżniczko, nazywam się Watford, jestem tutaj sołtysem. Dlaczego? Bo to jest wioska. <laughs> Dziwne rozumowanie. Możesz szybko się poruszać między celami, mogą też służyć jako checkpointy. Ja na razie z niego nie skorzystam, idę dalej. Sami, no, nieraz tu dropią. Dziękuję za ocalenie mojej narzeczonej. Mówisz o Luci? Ojejku, zaatakowałem kurę! Mam niewiele złota, więc tutaj nie będę.
どうぞおかけになってください。
Zapraszamy do środka. Mam trochę pieniążków, mam.
いら っしゃいませ。
Yy, wezmę. Na razie jajko, bo na tyle mnie tylko stać. Mogę coś sprzedać? Hmm.
Ewentualnie szparagi.
ありがとうございました。
Przejść się dalej. Niewiele mi stąd zostało, więc tutaj na razie nic nie będę kupywał. Kolejne jajko. Szkoda, że jej jajka takie nie tanie są. O, to też można było rozwalić.
ありがとう。
Musisz być tą dziwaszką, która ocaliła Lucię. Nazywam się Alex. Będę do śmierci na zawsze twoim dłużnikiem. Proszę, przyjmij to w dowód wdzięcz- wdzięczności. Kolejny potek. Jest drugie przejście, to nie, ja przejdę tutaj. Nie, kracz.
なんだ。
To ty jesteś, czego tu chcesz? Hm. Osoby tutaj są niezbyt uprzejme. W tej miejscówce. O, <laughs> Birsonic!
おいおい。
O, patrzcie na nią, chłopcy. Wygląda jak, y, dla mnie jak wiedźma, hehe. Chłopaki, wiecie, co robimy z wiedźmami, czyż nie?
バカが。
Ukamieniować wiedźmę, ukamieniować wiedźmę.
殴るぜ。
Aska. Ej, przestańcie. Oj, strasznie dużo mi to zabiera. Ten cios. Mogę dwa razy użyć fali. I koniec. Ewentualnie jak będą potworki, no to też sobie naładuję, tak. Już znam drogę.
やっ。
Ile mam many, bo nie widzę. Cztery. Jakie dziwne, ale po prostu pasek nagrywania zasłania. To z tego wynika. Idziemy dalej.
Dziękuję za Vivian. Jestem pewna, że spotkamy kilka bestii, ale nie boję się tak długo, jak jesteś przy mnie. Będę za tobą podążać. Warto przeszperać wszystkie zakamarki to. O, silku! Już, już trochę przycięło. Więc nie mogę za dużo akcji robić. Czego ty chcesz? Kracze i kracze. Jeżeli jeszcze kiedyś trafię do Brokii albo chociażby do Wetown, to coś już w miarę kupię. O, już trochę rage'a odzyskuję. To są jeszcze ma B P. Co ty prze... koziołki robisz, silku? Ile many? Weźmy, czy mogę coś już włożyć na ability. Większy defense sto pięćdziesiąt. Atak pięć. To jak to było? A. Nie, dlaczego nie mogę? A, to muszę najpierw to. Ale nie jest. A on, nawet gdybym chciał, to nie mogę. Skąd się tu wzięły dwa dziki? One z tego co pamiętam, jak wcześniej grałem, to to tak losowo się chyba pojawiają.
Ja sobie poradzę, jak będzie więcej akcji w późniejszym etapie gry. W sumie ja sobie poradzę, tylko gorzej, żeby to wszystko dobrze nagrać. Znowu kraczek. Czy kruk. Ja bym chętnie pozbierał te jedzonka. Już się ściemnia. Pora dojść do... Musisz być zmęczona po tej podróży. W porządku, mam trochę jedzenia. Zjemy trochę. Więc Lu- Lucia, y, powiedziałaś już swoim rodzicom? Przepraszam cię, Vivian. Kłamałam. Okłamałam cię. Moja mama próbuje mnie zmusić do y, zaaranżowanego małżeństwa. Razem z pra- moją prawdziwą miłością zgodziliśmy się uciec do Wettown. Och, Alex! Nie, niedługo się spotkamy. Mój brat jest w zasięgu wzroku od głównej drogi. Tego nie mogłam bez możliwie tędy prze- uciec. Alex i ja zgodziliśmy się spotkać się na końcu tego lasu. Przepraszam cię, Vivian, nie zgodziłabyś się na to. Jesteś pewna? Co masz na myśli? O ucieczce od domu. Naprawdę tego chcesz? Moja mama jest podekscytowana, że, że pobierze mnie z tym idiotycznym synem Watforda. To jest mój głupi brat. I taki jest mój głupi brat. Watford, jak taki idiota stał się sołtysem wioski. Natomiast Alex jest biednym, biednym potomki, Biedakiem y, kowalskiego pochodzenia. Moja mama nigdy by się nie zgodziła na nasz ślub. Uciekam z Alexem. Być może czas sprawi, że nam przebaczą. Jedynie żałuję porzucenia mojego młodszego brata Kan- Camdena, który wraca z Akademii Czarodziejów. Witamy w Hogwarcie. On jest tak bardzo słodki. Tęsknię za nim. Jeżeli jesteś pewna swojej decyzji, to mój miecz jest do twojej dyspozycji. Ruszamy do Wetown. Wetown, Alex, dziękuję ci bardzo, Vivian. Yy. Na ognisku możesz, jeżeli posiadasz yy, odpowiednie składniki, możesz yy, ognisku upichcić coś yy, do wzmocnienia H P i innych rzeczy. Nowe przepisy mogą być odblokowane przez spożywanie posiłków w restauracjach. Również możesz tu zapisywać grę. Dobra, to tu na razie przerwiemy. Może nie był super jakościowy, ale myślę, że na choć wystarczająco będzie dobrze. Więc żegnam się z wami. Cześć!